Hejka wszystkim. Dzisiaj nagram taki dokładny film, jak się szczepi gołębie, bynajmniej jak ja szczepię. No dokładnie. No. Mniej więcej. Oczywiście piwo pijemy dopiero po szczepieniu. I tak. Potrzebne dwie strzykawki dwójki, nie? Nie będę rozpakowywał. dwa mililitry. Dwie strzykawki dwójki. Pistolet, e, spirytus, później do odkażania. Nagramy igłę. Ja używam tej, nie? Zaraz, nie, igły nie zmieniam. Wiem, powinno się zmieniać, ja nie zmieniam. Rozpakowałem go, zawsze pakuję szczelnie, żeby żaden brud się nie... Łapiemy sobie gołębie, ja tu wezmę. Oczywiście takich małych się nie szczepi, ale mi się nie chce łapać innych, nie chce mi się łapać dużych, więc wezmę małego, jakiegoś brajszwanca. Akurat będzie to wiedeński. On tam za jakie dwa tygodnie będzie się nadawał do szczepienia. I tak. Nie wiem, czy będzie tak widać. Bierzemy, ja, bierzemy gołębia, najlepiej to we dwóch, jak ktoś nie ma doświadczenia, jeden trzyma, drugi za głowę. Ja zawsze sobie odchylam i gdzieś, i zawsze, nie chcę go ukuć, gdzieś w połowie, nie wiem, czy to widać, o, odjąłem, nie, nie widać, samemu to wiecie jak to. O, może tak, zaraz wam pokażę. Odchylamy i w połowie zawsze w stronę ogona. O, odchylam łepek w stronę ogona, gdzieś w połowie szyi. O, tu napaskudził. Już. <laughs> Zawsze w połowie szyi, nie? I zawsze, zawsze w stronę ogona. Nigdy na odwrót. Zresztą to jest napisane też na szczepionce, nie? Że szczepimy zawsze... Gdzie tam idziesz? Szczepimy zawsze w tą stronę, o. Od głowy w kierunek, w kierunku ogona. Nigdy tak. Nigdy odwrotnie. O, nie wiem, czy to widać. I tak. Tego już chowamy pana. Muszę im tu posprzątać.
O, tu jest drugi dzieciak. Ten ma takie zegarkowe. Dzisiaj mam grilla. Jutro nagram coś. Tu się też wylęgły. Tak, dobra, nie będę wam nagrywał, że się wylęgło, bo nie o tym tu jest. I tak, po co dwie strzykawki? Bierzemy jedną strzykawkę. Oczywiście wkręcamy szczepionkę. Tu akurat salmowirem, nie? Jeszcze, o, widzicie, kiedyś z osaltem się szczepiło na salmonellę, teraz już niedostępna szczepionka. Widzicie? zero dwa. I tu jest zero dwa na tym moim pistolecie. Jeżeli ktoś na przykład, yy, ja też nie mam przekonania, ja to sobie biorę, wkręcam szczepionkę, odpowietrzam, czyli pompuję, aż się nazbiera i biorę sobie tu taką inną strzykawkę, pokażę. Gdzieś, gdzieś, gdzieś. Gdzieś ja tu miałem, nie miałem. No nie wiem, gdzieś tu była. I tak, bierzemy, no przypuśćmy tą, przypuśćmy, że to jest dwójka, nie? Większa. W jedną odpompowywuję, aż się odpowietrzy. Zakrywam. O, tu mam do karmienia, wody daję młodym. Odpowietrzam. Szczepionka jest, przypuśćmy, już w tej strzykawce, niezmarnowana. Kiedyś to robiłem na sucho. No i tam część, kilka się marnowało tych dawek. I tak. Później, jak ktoś nie ma do końca, nie jest pewny, że to jest zero dwa, to bierze, odkrywa drugą strzykawkę, na przykład tą zero dwa albo od insuliny jeszcze taką mniejszą. No i wiadomo, no już nie muszę tłumaczyć. O Jezu. O. No, że dwie kreseczki to jest zero dwa. Odkrywam, wstrzeliwuję, wstrzeliwuję w strzykawkę, przechylam, jak jest zero dwa, no to jest dobrze, no to wiadomo, jest ok. To też się nie marnuje, bo później przekładam igłę, mówię, odkręcam igłę, wkładam strzykawkę i ostatnie strzepię ze strzykawki. Tak to wygląda u mnie. Więc się ani trochę szczepionki nie marnuje.
I, i, i. No oczywiście to to jest złe, bo tu powinno być wkręcone to. No jest smar do pistoletu, jakiś silikonowy. Później tak, zostawiłem sobie specjalnie to. Wlewam w spirytus. Tu jest teraz taki ten ręczniczek, bo sobie igłę tu wkładam. Niektórzy mają takie fajne zamknięcia. A ja nie mam, nie dorobiłem się. <laughs> Jeszcze zakładam to. I tak. Wkręcam ze spirytusem. No wiadomo, odpowietrzam, czyści się. Wszystko, igła, wszystko. Trochę spirytusiku. No i tyle. No tak to wygląda. I zawsze od głowy, od głowy wzdłuż ogona się wbija. Nigdy, nigdy nie, nigdy na odwrót, nie od ogona. Nie wiem, na pewno to by zadziałało, ale, ale nawet na szczepionce jest tak napisane. Ja sam widziałem, jak weterynarze szczepili też odwrotnie i nie wiem. <laughs> Niektóre szczepionki, że są w pierś, nie? No to nie muszę tłumaczyć. Wiadomo, jak tam w pierś. Pierś to w pierś. O, to biorę sobie tak. Zakrywam, spinam i znowu. Niedługo będę szczepił. Ciężko samemu tu pokazać. Poszczepiliśmy, bierzemy piwo. Otwieramy. O, pyk. Reklamy. O! Reklamy nie robię. Jakie to piwko jest? Wygrałem coś? A, gówno. Ale raz żuberki wygrałem. I tak. O, dobre piwko. No i tak pokrótce z tym szczepieniem. Co jeszcze byście chcieli wiedzieć, to piszcie. Postaram się odpowiedzieć. Zaczynam weekend. Przypuśćmy, poszczepiliśmy pięćdziesiąt sztuk. Zaczynam weekend. Jutro niespodzianka. Yy, dla znawców i dymów, co lubią te gołębie. Jutro będzie fajny filmik, coś wymyśliłem. Mam nadzieję, że nie zapomnę nagrać. Dzisiaj szwagier przyjeżdża i to takie. <laughs> Andrzej, cię pozdrawiam. Ty będziesz wiedział, o kogo chodzi.
Andrzej B., dla ciebie ten film. A jutro coś tu nagram o widymach polskich. I ogólnie. I ten. Pozdrawiam wszystkich. Piesek mi towarzyszył. Nie, ty gołębiarka jesteś. No. No, tak wygląda. O, tyle, no. No, no, no. <laughs> W miarę myślę, że zrozumiałe. I tak, nie jestem weterynarzem żadnym, ale już mogę się pochwalić, że któryś tysiąc zaszczepiłem gołębi. Bardzo drogich gołębi, bo nie tylko swoich. Pocztowych u znajomych. Bardzo drogich. <laughs> I takich lotników, no szanowanych gołębi, bo lotników takich naprawdę. Nawet szeki u znajomych i takie tam drogie ptaki się nie boją mi dawać w swoje ręce, ale to głupio brzmi. Ja tak szczepię, igłę powinno się zmieniać, ja nie zmieniam. Nie wiem, kiedyś szczepiłem nie pistoletem, też było dobrze, z pistoletem wydaje mi się, że lepiej. Aha, i co, nie wiem, co dziesiątego gołębia leciutko naciskam i patrzę, czy kropelka się z igły wydostaje szczepionki. Albo można na pusto strzał w strzykawkę, nie? Żeby się tam, wiecie, nie zapowietrzył coś, bo ktoś coś można krzywo wkręcić i, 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 i. Może po prostu to nie iść. I ostatnie, jak już będzie powietrze łapało, a chcecie do końca szczepionki, bo macie na równo, czy jak tam, to można też wziąć igłę, strzykawkę zwykłą i wybrać ze szczepionki wszystko do końca, do ostatniej kropelki, nic się wtedy nie marnuje, bo w pistolecie wiadomo, ta końcóweczka to jak już zaczyna się zapowietrzać i ten, to ja to czujny jestem na to. Wtedy strzykawką nasys-, no, wysysacie i w szyję i, i tam zero trzy czy zero dwa, zależy jaka szczepionka, czy zero, tu chyba zero cztery nawet jest, czy pięć ten Zosalt miał, nie pamiętam, już dawno to było. O, no dobra szczepionka była i wycofali, no ale niestety. Dobra, jutro niespodzianka. Powodzonka, kolego ci życzę, nie bój się, szczep. Eee, jak masz ochotę, nie ma się czego bać. Ci, co nie szczepią, też szanuję ich zdanie. Myślę, że oni szanują też moje. Kto chce, to niech szczepi, kto nie chce, to niech nie szczepi. I tyle w tym temacie. <laughs> Pozdrawiam wszystkich serdecznie. I jak coś, to piszcie, ja tam się postaram odpowiedzieć, jakby jakieś pytania były czy coś. Narka.